Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki. Dziesiąty dzień marca dwa tysiące piętnastego i dzisiejszy temat to styl życia i pięć lat. Styl życia, jakże ważne dwa słowa naszego życia, jakże istotne, a jak a zaniedbywane <laughs> przez większość ludzi, ponieważ styl życia to jest dokładnie wszystko, co robimy od poniedziałku do niedzieli. Nie to, co robimy od a, piątku wieczór do niedzieli, bo większość ludzi wtedy dopiero ten styl życia rozpoczyna, albo od soboty wieczór czy soboty popołudnia do niedzieli, ale styl życia to jest dokładnie to wszystko, co dzieje się w naszym życiu od poniedziałku do niedzieli. A styl życia to jest to wszystko, przez co przechodzimy, wszystko, czym się zajmujemy, a wszyscy, z którymi spędzamy czas, wszystko, czym się otaczamy, wszystkie miejsca, gdzie jesteśmy, no dokładnie, dokładnie wszystko, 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 wszystko. I w marketingu sieciowym, marketingu wielopoziomowym mamy możliwość wypracowania sobie stylu życia, takiego, jaki chcemy. Stylu życia, który jest naszym wyborem. Tak naprawdę w ciągu pięciu lat. Pięć lat na to pozwala. To jest, przepraszam, najmocniej, to jest taki optymalny czas. To jest czas jak najbardziej możliwy dla osoby, która startuje dziś w tych czasach. Osoby, która ma dostępne narzędzia. Osoby, która włącza się w funkcjonujący system. Pięć lat to jest idealny okres do tego, żeby wypracować sobie styl życia. Styl życia a, tak, jaki chcemy, przez dochód pasywny, który wypracujemy w marketingu sieciowym. I mm, jest to nasza decyzja. Pięć lat minie, pięć lat przeleci. Za pięć lat będziemy o pięć lat starsi. A przypomnijmy sobie, co było pięć lat temu. Jak wyglądało nasze życie. Ile mieliśmy problemów pięć lat temu. Ile z nich zostało do dzisiaj, ile rozwiązaliśmy. Przypomnijmy sobie, jak wyglądało nasze życie dziesięć lat temu albo dwadzieścia lat temu. Ile wówczas mieliśmy problemów, a ile dzisiaj ich mamy. Czy przypadkiem nie mamy ich więcej dziś? Czy przypadkiem dzisiaj nie pojawiło się więcej trudnych spraw do rozwiązania i, i, i może troszkę mniej sił również? Pomyśl o tym. Pięć lat jest w stanie zmienić a, to wszystko, co chcesz w życiu zmienić. Jest w stanie. Oczywiście to musi być pięć lat ciężkiej pracy. Żebyśmy się dobrze rozumieli. To nie jest pięć lat bycia, istnienia, funkcjonowania, bo znam ludzi, którzy są w biznesie marketingu sieciowego już i, i dwadzieścia pięć lat, i dwadzieścia lat, i, no i coś tam zarabiają, ale, <clears throat> ale nie mają stylu życia, nie mają wolności finansowej. <clears throat> To musi być pięć lat Ciężkiej pracy. Pięć lat skupienia, pięć lat budowania biznesu, a marketingu sieciowego na fundamencie, który zagwarantuje jego trwanie, rozwój, na fundamencie, który będzie gwarantował duplikację, czyli budowanie profesjonalnego marketingu sieciowego. I żeby rozpocząć te swoje pięć lat, a może przyspieszyć bardzo mocno ten swój pięcioletni okres budowania M L M-u, bądź koniecznie czternastego marca w Tarnowie Podgórnym na naszym otwartym spotkaniu menedżerskim. To będzie najważniejsze wydarzenie, jakie z tych wszystkich, które były do tej pory w Polsce. Absolutnie najważniejsze wydarzenie zespołu Razem w Biznesie, firmy Morinda Polska. Z całym szacunkiem dla wizyt założycieli, dla tych wszystkich wydarzeń, które były, to wszystko było ważne. Natomiast to wydarzenie jest arcy, arcy ważne dla Ciebie. Jeśli chcesz w ciągu najbliższych kilku lat wypracować sobie ten styl życia marzeń, styl życia, w którym decydujesz, kiedy chcesz to robić, jak chcesz to robić, a równocześnie masz świadomość odpowiedzialności, a jednocześnie jesteś zabezpieczony z każdej strony, a możesz spędzać czas z najbliższymi. No jest multum, multum fantastycznych rzeczy, które ten styl życia w marketingu sieciowym przynosi. Tyle na dziś. Do zobaczenia jutro. Dzisiaj pięknie świeci słoneczko. Wiosenka coraz, coraz, coraz bliżej. Na razie.